Wszystkich dziś ciekawość budzi, kto jest najszczęśliwszym z ludzi, a ja mówię, że nad pana najszczęśliwszy los furmana. Hej, wio, hej ta wio, hej ta stary, młody, jary, hej, wio, hej ta wio, hej ta wiśta, prrr. Gdy z kozła kieruję konie, jestem jakby król na tronie. Tam gdzie zechcesz kapy idą, czy to koczem, czy to bidą. Hej, wio, hej ta wio, hej ta stary, młody, jary, hej, wio, hej ta wio, hej ta wiśta, prrr. Gdybyś koniom nie dał paszy, tylko biczem ciągle straszył, wtedy próżna twa mi tręga, sam do wozu się zaprzęgaj, hej, wio, hej ta wio, hej ta stary, młody, jary, hej, wio, hej ta wio, hej ta wiśta, prrr.